Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest króciutki filmik informacyjny dotyczący e, mini konkursu. Dlaczego mini konkursu? Albowiem, moi drodzy, dostałem tylko e, cztery klucze, bodajże wiele osób dostało te klucze, ponieważ teraz jest akcja w Blizzardzie, że Blizzard e, rozdaje co prawda nielicznym i powiedzmy wybranym graczom po cztery klucze, tak żeby w grze Heroes of the Storm ktoś, kto otrzyma te cztery klucze, mógł zaprosić do drużyny czterech swoich znajomych, albowiem drużyny w Heroes of the Storm liczą pięć osób i ja, moi drodzy, załapałem się na takowe klucze. Wcześniej, dosłownie kilka dni temu, na swoim fanpage'u na Facebooku e, udostępniłem wam cztery takie klucze, tyle tylko, że na e, serwery e, amerykańskie, na bodajże North America, mm, ponieważ tam e, również mam konto założone na amerykańskim, e, że tak powiem, mam konto przypisane po prostu do tego serwera i na tamto konto dostałem cztery takie klucze. To postanowiłem się nimi zwyczajnie podzielić, ale tak się składa, że ostatnio otrzymałem również cztery klucze na serwery europejskie, które dla nas, osób tutaj siedzących w Polsce, są, że tak powiem, bardziej wartościowe, tak? Bo jednak większość osób ma założone konta na serwerach europejskich. I pomyślałem, moi drodzy, że em, zrobię taki mini konkursik i rozdam wam te cztery klucze. E, Nie będzie to w takiej formie jak wcześniej, czyli po prostu kwestia udostępnienia na Facebooku i kto pierwszy, ten lepszy. Tutaj postanowiłem, e, że tak powiem, troszeczkę was pomęczyć. E, Oczywiście jest to apel tylko do tych osób, które są zainteresowane tymi czterema kluczami. Em, bo tak naprawdę jeżeli ktoś e, nigdy nie miał ochoty grać w Heroes of the Storm, no to nie widzę powodu, dla którego miałby tutaj o te klucze walczyć, no ale teoretycznie może chcieć powalczyć, a później ten klucz na przykład komuś oddać również, lub może go nawet sprzedać, bo moi drodzy, teraz te klucze e, gdzieś tam na Allegro można kupić po sześć, siedem, osiem złotych, także to nie jest e, ani jakaś wartościowa rzecz, ani, em, że tak powiem, e, no nie wiem, ja też nie, jakoś nie, nie poczuwam się do tego, żebym miał te klucze sprzedawać. E, Pomyślałem, że je rozdam i przy okazji uda mi się e, troszeczkę informacji od Was powyciągać. Moi drodzy, konkursy, które ja zazwyczaj organizuję na moim kanale, są banalnie, banalnie proste. Pod tym filmikiem, który teraz oglądacie, pod tym filmikiem konkursowym, moi drodzy, chcę, abyście e, napisali zwyczajnie komentarz. E, Komentarz w postaci e, Biorę udział w konkursie o klucz do gry Heroes of the Storm, tak? A następnie po tym haśle chcę, żebyście napisali kilka słów o sobie. Kilka słów o sobie, podstawowe informacje takie jak imię i wiek. Nie musicie pisać, skąd jesteście, jeżeli nie chcecie, ale to również byłoby bardzo mile widziane, jeżeli chcielibyście się taką informacją podzielić. Oczywiście mowa tutaj o samym mieście, nie musicie <laughs> podawać dokładnego adresu, ale moi drodzy, imię, wiek i jeżeli chcecie, to, to możecie napisać miasto, z którego pochodzicie, bądź miejscowość, tak? I po tych informacjach chciałbym, żebyście, żebyście jeszcze napisali kilka słów na swój temat. W moim przypadku to by było coś na zasadzie Bartosh, dwadzieścia sześć lat, Lublin, uwielbiam ga- gadać dużo, nagrywać filmiki na YouTubie, spacerować z żoną i nie wiem, oglądać filmy wieczorami. I tam wcześniej niech będzie to hasełko, że biorę udział, tak, w konkursie. I właściwie tyle, moi drodzy. Nie chcę, że tutaj, że tak powiem, <coughs> nie wymagam od was, żebyście coś tam rysowali, śpiewali, pisali jakieś wiersze, moi drodzy, bo to dla mnie nie ma totalnie sensu. Zwyczajnie yy, tak jak yy, chcę, żebyście też ten mój kanał traktowali jako taki, nie wiem jak to powiedzieć, ale tak jakby to, nie wiem, wasz znajomy, kolega nagrywał na YouTubie, a wy po prostu, e, że tak powiem, poznajemy się lepiej, tak? Także to będzie taka forma lepszego zapoznania się z wami. Podczas poprzedniego konkursu naprawdę sporo osób się podzieliło informacjami na swój temat, co bardzo mnie cieszy i co pozwoliło mi e, poznać was nieco lepiej. I teraz chciałbym również e, taką samą formę przyjąć. I oczywiście spośród tych komentarzy, które napiszecie, ja sobie rozlosuję cztery osoby, którym powysyłam zwyczajnie klucze w wiadomości prywatnej. No i moi drodzy, koniec konkursu tak naprawdę. Także mam nadzieję, że taka prościutka e, forma wam się podoba. Mam nadzieję, że e, chętnie weźmiecie udział. Co prawda, tak jak mówiłem, teraz zdobycie klucza do Heroes of the Storm nie jest jakimś tam problemem, bo można sobie go kupić za sześć czy siedem złotych na Allegro, ale jeżeli chcecie chociażby nawet taką kwotę zaoszczędzić, to możecie wziąć udział w konkursie i taki klucz wygrać. Także moi drodzy, zachęcam do brania udziału. E, również zachęcam też do polajkowania mojego fanpage'a na Facebooku, bo jak sami widzicie, tam również często wrzucam jakieś ciekawe rzeczy, jak chociażby <laughs> właśnie klucze do Heroes of the Storm. Także moi drodzy, warto gdzieś tam mieć polajkowany, szczególnie jeżeli korzystacie z Facebooka. Bo jeżeli nie korzystacie, to nie ma sensu chyba, żebyście zakładali konto specjalnie dla polajkowania.
E, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba że taką ochotę będziecie mieli, to, to polecam. Ok, moi drodzy, to by było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.